Służba nie wróżba.
Coś mi się tu nie podoba. Sprawdźmy piwnicę. Kryjówka wilkołaka Vincenta. Co on sobie myślał? Że jest superbohaterem?
Szkoda gadać.
Wiedźminie?
Pamiętasz, jak rozmawialiśmy o mojej tożsamości?
Owszem, jakieś postępy?
Zgodziłem się pomóc Zygfrydowi i zakonowi Płonącej Róży. Zastanawiam się, czy wcześniej też bym tak postąpił.
Ciekawe, dlaczego pomogłeś zakonowi? Co tobą kierowało?
Myślę, że jednak jestem człowiekiem. W Kaer Morhen zmutowano mnie, ale nie odebrano mi człowieczeństwa. Poza tym zostałem stworzony do obrony ludzi.
Obsesja człowieczeństwa i wiedźmińskie powołanie. Mogłam się tego spodziewać.
Zachowałem się jak dawny Geralt?
Nigdy nie mówiłeś o tych sprawach wprost, ale domyślam się, że amnezja usunęła również blokady. Jesteś bardziej otwarty niż dawniej. Możemy uznać to za postęp.
Skoro tak twierdzisz.
Myśl i rozmawiaj o swoich decyzjach. Jesteśmy na dobrej drodze do przywrócenia ci wspomnień.
Mam nadzieję. Pamiętasz?
Owszem.
Wciąż... U Salamander znalazłem dziwny magiczny kamień.
Ciekawe. Pokaż mi. Geralt, cudownie! To telekomunikator pozostawia magiczny ślad transferu.
Możesz mówić prościej? Jestem tylko zwykłym wiedźminem.
Jak będziemy mieli szczęście, dzięki niemu możemy wyśledzić kryjówkę salamandry.
A zatem?
Muszę porozmawiać o tym z Leuvaardenem. Przyjdź później, dobrze?
Czasami wolałbym być chłopem.
Świetnie, że jesteś, Wiedźminie. Dowiedzieliśmy się wiele nowego o salamandrze.
Jakieś dobre wieści?
Niestety nie. Ma znacznie większe wpływy niż się spodziewaliśmy.
A ty, jak sądzę, masz dla mnie propozycję.
Niepotrzebnie ironizujesz. Salamandra ma bardzo silne wsparcie polityczne. Tak silne, że nie udało nam się namówić ani władz miejskich, ani wojskowych do walki z nią.
Jak to możliwe?
Nie mam pojęcia, ale podejrzewam, że ma to jakiś związek z pojawiającymi się ostatnio podejrzanymi edyktami.
I co zamierzacie z tym zrobić?
Potrzebujemy wsparcia i to nie byle jakiego. Oddziału wojskowego, jakiejś siły paramilitarnej.
Co to ma wspólnego ze mną?
Twoja sława i neutralność jest atutem. Chcemy, byś negocjował z naszymi potencjalnymi sojusznikami.
Kogo masz na myśli?
Tych, którym salamandry weszły w paradę. Scoia'tael, zakon płonącej róży. Nie sądzę, byś dogadał się z Veleradem.
Zobaczę, co się da zrobić.
Jeśli uda ci się kogoś przekonać, spotkamy się z nim tutaj.
Szkoda gadać.
Tak?
Bywaj.
Sprowadzisz na nas kłopoty.
Wstyd.
Geralt?
Możesz mi powiedzieć coś więcej o znalezionym w bazie salamandry magicznym komunikatorze?
Przede wszystkim umożliwia rozmowę na krótkim dystansie. Ktoś znający się na magii może wyciągnąć z niego wiele pożytecznych informacji. Jeśli salamandry używały go do komunikacji z główną bazą, będę mogła ją zlokalizować.
Krótki dystans, ciekawe. Mogłabyś sprawdzić ostatnią rozmowę?
Bez problemu. Komunikator wysyłał sygnał do jednego z domów w Wyzimie. Zaznaczę ci na mapie. Geralt, jest coś, o czym nie wiem?
Mam przeczucie. Sprawdzę i dam znać. Nie martw się.
Dobrze. Uważaj na siebie.
Co robiłeś w domu tej wiedźmy?
Uratowała mnie. Gdyby nie Triss, byłbym trupem. Poza tym jesteśmy przyjaciółmi.
Czyli mam wobec niej dług wdzięczności. Ale wiedz, że jeśli coś kręcisz, to poznasz moją drugą naturę.
Dlaczego miałbym kręcić? A swoją drogą, co cię tutaj sprowadza?
Wyobraź sobie, że ta jędza chce ukraść jednego z moich pacjentów, małego Alwina. Pomijając fakt, że jestem za niego odpowiedzialna, co wiedźma może wiedzieć o wychowywaniu dzieci? Przecież czarodziejki są bezpłodne. Do tego wciąż plecie jakieś bzdury o źródłach i takich tam. Nie chcę, żeby kładła na tym dziecku swoje brudne łapska. Czort wie, co chce z nim zrobić. Znasz tę wiedźmę. Wytłumacz jej, że Alwin zostaje u mnie.
Prościej byłoby, gdybyście same doszły do porozumienia.
Prościej, nie prościej, ty znasz ją lepiej. Muszę biec do domu, Geralt. Mam prośbę. Przyprowadź do mnie Alwina. Niech tylko spojrzę, czy jesteś cały. No dobra, wszystko w porządku. Leć po małego, spotkamy się w domu.
O, Geralt, właśnie cię szukałem. Nie zdawałem sobie sprawy, że pielęgniarka Natala to istny wulkan namiętności. Żebyś widział, jak nachyla się nad pacjentami. Jej oczy.
Jaskier.
W każdym razie przyszedłem zabawić Natalę błyskotliwą konwersacją. Gdy wchodziłem, minęło mnie dwóch dziwnie wyglądających dryblasów. Ciągnęli za sobą płaczącego chłopaka. Krzyczeli do niego po imieniu, chyba Akin, Apin, no, czy jakoś tak.
Zaraza, właśnie po niego przyszedłem.
To będziesz ze mnie dumny. Nie bacząc na własne bezpieczeństwo, ruszyłem malcowi z pomocą. Śledziłem tych drani. Zawlekli go do pewnego domu.
Faktycznie jestem pod wrażeniem.
Mówiłem, idę z tobą. Napiszę o tym balladę. Zaprowadzę cię. Dom znajduje się w dzielnicy nieludzi, ale najszybciej będzie, jak za mną pójdziesz. Pośpieszmy się.
Wynoszę się stąd.
Widziałem, jak wchodzili do tego budynku.
Świetnie. Teraz poczekaj tutaj i wejdź dopiero, jak ustaną odgłosy walki.
Zaraz, zaraz, też chcę wejść. Zawsze każesz mi czekać. Chcę stworzyć nowy gatunek, balladę uczestniczącą.
Bez dyskusji. Nie chcę, żebyś plątał mi się pod nogami, kiedy macham mieczem.
Zawsze muszę czekać pod drzwiami. Ale cóż, poświęcę się w służbie poezji.
Geralt, dobrze, że jesteś. Oni są źli.
Wiem, wiem, wszystko będzie dobrze.
Czy oni nie żyją?
Tak, Alwinie. Nie dali mi wyboru. Czasem niestety trzeba walczyć.
Rozumiem, Geralt. Zapamiętam to. Zabierz mnie stąd.
O, żeż, ile krwi! No, nieźle ich załatwiłeś, Geralt. A oto i chłopak. No i co byś zrobił beze mnie?
Cii, słyszę kroki. Idą tu następni. Szybko, bierz chłopaka i uciekajcie drugim wejściem.
Usłyszałeś ich? Nie przestajesz mnie zadziwiać. No dobra, dobra, już go biorę. Ale gdzie?
Zabierz małego do Triss. Czarodziejka najlepiej go ochroni.
Oj, rudzielec nie będzie szczęśliwy.
Szybko, zbliżają się.
Dobra, spadamy. Zostawię małego w domu Triss.
Zadarłeś z salamandrą! Ja już nie chcę! Zabiję cię! Już jesteś trupem.
Pieprzyć koło egzystencji.
Istne oberwanie chmury. Witaj, Wiedźminie. Wróciłeś z bagien szczęśliwie.
Hierofant poradził mi, jak usunąć likantropię. Muszę jednak wiedzieć, kim jest twój ukochany.
Nic z tego. Nie zdradzę ci tożsamości mojego ukochanego. Wolę już, żeby był wilkołakiem.
Przestań, Carmen. Wiem już, że to Vincent.
Błagam, nie rób mu krzywdy.
Spróbujemy mu pomóc. Słuchaj mnie uważnie.
Tak?
Rozmawiałem z Hierofantem o przypadłości Vincenta.
O!
Druid poradził, żebyś utkała koszulę z blekotu. Gdy Vincent nałoży ją na noc, zostanie odczarowany.
Tak zrobię.
Proszę, przyniosłem ci liście blekotu. Zrób z nich dla Vincenta koszulę, która przełamie klątwę.
Dziękuję, Geralt. Jeszcze dzisiaj Vincent pójdzie spać w nowej koszuli nocnej. Teraz ważny jest tylko mój ukochany.
Geralt, dobrze cię znowu widzieć.
Witaj, jak tam twoja noga?
Noga? A, w porządku. To było tylko draśnięcie.
Wszystko skończyło się szczęśliwie?
I to jak? Otrzymam odznaczenie za obronę majątku mieszkańców.
Rozumiem.
Niestety, ty nie możesz go otrzymać. Wyróżniają tylko zakonników. Chyba że...
Nie, Zygfryd, nie namówisz mnie, dopóki nie odwołacie celibatu.
<laughs> No tak. W każdym razie nie uwierzysz. Odznaczenie wręczy mi sam wielki mistrz na prywatnej audiencji. Tak, Geralt?
Jak tam twoje odznaczenie?
Niestety jeszcze nie wyznaczono terminu. Już nie mogę się doczekać. Po ceremonii będę rozmawiał z samym wielkim mistrzem. Powinieneś go poznać, Geralt. To prawdziwy wizjoner.
Wizjoner.
Zgadza się. Czasem, kiedy spojrzysz na człowieka, wiesz, że jest przeznaczony do wielkich czynów i że odciśnie swe piętno na losach świata. Takim właśnie człowiekiem jest Jakub de Aldersberg, wielki mistrz zakonu płonącej róży.
Pożyjemy, zobaczymy.
Tak, Geralt?
Mam dla ciebie propozycję. Co powiesz na zniszczenie salamandry?
Świetny pomysł. Tylko jak?
Mam potężnych znajomych, którzy wiedzą, jak ich zniszczyć.
Nie wciągasz mnie, aby w jakieś polityczne intrygi?
Zygfrydzie, tyle razem przeszliśmy. Zaufałeś mi w banku.
Może masz rację. Mogę poznać szczegóły?
W karczmie Nowy Narakort wieczorami urządzane są przyjęcia.
Pojawię się niezawodnie.
Czekaj na nasz sygnał.
Panie, proszę.
Mogę rzucić?
O co chodzi?
Można.
Przyjaciel.
Istne oberwanie.
Bogowie, dodajcie cierpliwości.
Psia.
Chcę
Ta.
Tak?
Jak masz naprawdę na imię? Bo domyślam się, że Carmen to pseudonim zawodowy.
Dobrze się domyślasz. Naprawdę nazywam się Hela. Zbyt pospolicie jak na tę profesję.
Jak? Koszula z blekotu pomogła na likantropie?
Nie. To było straszne. Przemiana nastąpiła, jak tylko księżyc pojawił się na niebie. Vincent podarł koszulę i gdzieś uciekł.
Nie rozpaczaj, Carmen. Może inny sposób będzie bardziej skuteczny.
Tak?
Bywaj.